Dzisiaj chciałabym się skupić na jednym konkretnym elemencie dekoracyjnym w torcie, który teraz widzicie, czyli trawie. Jak ją zrobić, z jakiego kremu zrobić, jak to zrobić, żeby ona wyglądała faktycznie jak trawa, a nie jak takie długie paski, które leżą na ziemi. I tutaj przechodząc już do rzeczy, sprawdzi się tutaj tak naprawdę każdy tynk maślany. Ja akurat najbardziej lubię ten na mleku skondensowanym i zrobiłam to w ten sposób, że najpierw cały tort otynkowałam sobie na biało, zrobiłam go na gotowo i z tego, co mi zostało, po prostu przygotowałam sobie trawę. Użyłam tutaj żelowego barwnika z Wiltona, dodałam go dosłownie odrobinę na końcu wykałaczki do mojego tynku, następnie całość długo, długo blendowałam, aż w końcu uzyskałam fajny zielony kolor. I teraz zaczynam sobie wyciskać moją trawę. I tutaj używam tylki z Wiltona numer 233 i rękawa cukierniczego. No i teraz, żeby ta trawa nam wyszła, to musimy robić takie bardzo krótkie ruchy pod kątem 90 stopni. I teraz, jeżeli mamy zbyt długie te ruchy, to możecie zobaczyć, że ta trawa lekko będzie się zaginała. Ale kolejnym bardzo, bardzo ważnym aspektem tego jest temperatura całego tynku. Jeżeli on będzie zbyt ciepły, zbyt lejący, czyli taki, jakim się przyjemnie tynkuje cały tort, no to tutaj ta trawa na pewno nam nie wyjdzie. Tynk możemy sobie na chwilę włożyć do lodówki, ale cały czas sprawdzajmy jego konsystencję, ponieważ on szczególnie przy tym wyjściu tutaj z tylki bardzo lubi szybko stygnąć i wtedy jeżeli się zapcha, to nie da rady go wycisnąć. Jeżeli przytrzymamy go za długo w lodówce, to wystarczy go znowu na chwilę tylko wyjąć na blat, on dosłownie za moment się ociepli i wtedy wszystko wróci do normy i będziemy mogli sobie spokojnie wyciskać. Jeżeli chodzi o proporcje, to znajdziecie je w moim przepisie na tynk idealny. Ja tutaj tego samego kremu, który używam do tynku, używałam też właśnie do tych traw, tak jak mówiłam. Natomiast jeśli interesuje Was temat, jak pracować z wydrukiem cukrowym, jak zrobić dekorację na bok tortu oraz topery, to też już znajdziecie na moim kanale. Linki będą też ustawione w opisie pod filmem, żebyście łatwo mogli znaleźć. I w ten sposób kolejna efektowna dekoracja na tort jest już gotowa. Mam nadzieję, że taka zabawa z tynkiem spodoba Wam się na tyle, że też wypróbujecie tego sposobu. I pamiętajcie, że tutaj kluczową rolę gra jednak temperatura i konsystencja, jaką ma krem podczas wyciskania. Jeżeli zbytnio ocieplimy go dłońmi, on też zacznie płynąć, więc zwróćcie na to uwagę, żeby tego kremu w rękawie nie było na styk. A na pewno wszystko Wam się uda. Ja już za dzisiaj Wam dziękuję. Zapraszam Was też na mojego Instagrama i Facebooka, gdzie wiele się dzieje. Kliknijcie też subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco z najnowszymi filmami. Ja już za dzisiaj Wam dziękuję i życzę wszystkiego smacznego. Do zobaczenia w kolejnych filmach.